Ten temat będzie super ważny, bo wskazówki, które tu znajdziesz, są często pomijane, a trzymają klucz do interakcji z kobietami. Prawda jest taka, że nikt nie zagłębia się w niuanse tego, co sprawia, że kobiety się mocno przywiązują, jak to. Więc kluczowe jest zrozumienie tych pięciu kluczowych punktów i jak mogą one wpływać na dynamikę randkową. Ważne, żeby zobowiązać się do używania tych wskazówek odpowiedzialnie. Chodzi o budowanie prawdziwych i znaczących relacji, a nie manipulacje. Przyjmij tę strategię, aby wzmocnić połączenia, a w komentarzu poniżej napisz „obiecuję”, żeby potwierdzić, że będą używane w dobrym celu. Na początek zanurzymy się w temat, który wielu może wydawać się przestarzały, ale ma ogromną moc w relacjach. Zaangażowanie. Wyobraź sobie to. Siedzisz naprzeciwko niej w przytulnej kawiarni, atmosfera jest przyjemna i ciepła. W miarę jak rozmowa płynie, luźno wspominasz o swoich długoterminowych celach i marzeniach, może mówisz o podróżach, swoich aspiracjach zawodowych, czy nawet o tym, jakie życie wyobrażasz sobie z kimś wyjątkowym. Prawie widzisz ten błysk w jej oczach, gdy zaczyna wyobrażać sobie przyszłość z tobą. Kobiety naturalnie przyciąga myśl o potencjalnych długoterminowych partnerach. To jakby miały wewnętrzny radar, który wyczuwa, kiedy facet naprawdę jest zainteresowany budowaniem czegoś znaczącego. Gdy rzucasz te subtelne wskazówki o zaangażowaniu, budzi to ciekawość, która może być trudna do opanowania. Zamiast być tylko kolejnym przelotnym spotkaniem, stajesz się kimś, kto ma potencjał na przyszłość. Rozmowa zmienia się, a ona zaczyna postrzegać cię w innym świetle, nie tylko jako randka, ale jako kogoś, kto może odegrać ważną rolę w jej życiu. Zatem rozłóżmy to na części. Zaangażowanie nie polega na pędzeniu w poważny związek ani obiecywaniu zbyt wcześnie. Chodzi o stworzenie atmosfery, w której czuje się na tyle bezpiecznie, żeby wyobrazić sobie przyszłość z tobą. Może się zastanawiasz, jak to osiągnąć, nie brzmąc przy tym zbyt poważnie lub zdesperowanie. Chodzi o równowagę. Użyj opowiadania historii, aby pokazać swoje wartości i pragnienia. Mów o doświadczeniach, które ukształtowały to, kim jesteś. Przekazuj swoje nadzieje na przyszłość, ale rób to w zrelaksowany i naturalny sposób. Tworzenie atmosfery mogę być kimś wyjątkowym może być niesamowicie pociągające. Wyobraź sobie, że masz zajmującą rozmowę. Pytasz ją o marzenia i pasję, naprawdę słuchasz jej odpowiedzi. To pokazuje, że cenisz jej myśli, a także umieszcza cię jako kogoś zainwestowanego w głębsze połączenie.
Kiedy kobiety dostają namiastkę tego, rozważają możliwości. Następnym razem, gdy znajdziesz się w rozmowie z nią, pamiętaj o mocy zaangażowania. Podejdź do tematu naturalnie i daj jej możliwość angażowania się we własnym tempie. Luźne wspomnienie o wspólnych marzeniach może wywołać reakcję łańcuchową w jej głowie, sprawiając, że zacznie myśleć, a co jeśli, zamiast co dalej. Ważne jest, aby stworzyć środowisko otwartości i wrażliwości, gdzie oboje możecie badać ten pomysł razem. Jeśli chcesz opanować tę sztukę zaangażowania i stać się tym poszukiwanym facetem, upewnij się, że subskrybujesz. Czeka tu mnóstwo wskazówek i wglądów, które pomogą ci poruszać się w tych wodach, a następna strategia może być przełomowa, której szukałeś. Uwaga, ostateczne uzależnienie. Ten temat jest zarówno fascynujący, jak i kluczowy, jeśli chodzi o budowanie głębokich połączeń. Uwaga. Ciekawe jest, żeby pomyśleć o uwadze jak o pewnego rodzaju narkotyku dla kobiet, prawda? Jak odrobina może rozświetlić ich świat, zwłaszcza gdy jest podana w odpowiednich dawkach. Wyobraź sobie, że masz jej pełną uwagę podczas randki. Rozmowa płynie, śmiech wypełnia powietrze, a wszystko wydaje się idealne. Ale co się dzieje, kiedy zaczynasz ją zasypywać ciągłymi wiadomościami i komplementami? Oto haczyk. Jeśli ciągle obsypujesz ją uwagą, to jej wartość spada. Pomyśl o czasie, kiedy dostawałeś pochwały lub komplementy zbyt często. Na początku czujesz się wspaniale, ale później staje się to rutyną, tracąc błysk, który na początku czynił to wyjątkowym. Teraz wyobraź sobie faceta, który nieustannie pisze do swojej dziewczyny, żeby powiedzieć cześć lub nieustannie komplementuje jej wygląd. Na początku te gesty wydają się przemyślane i słodkie, ale z czasem mogą zacząć wydawać się nieco puste. Co się dzieje? Łaknie czegoś głębszego, czegoś, co wydaje się rzadkie i cenne. Zrozumienie tej dynamiki jest kluczowe. Chodzi o znalezienie odpowiedniej równowagi. Chcesz dać jej wystarczająco dużo uwagi, aby wiedziała, że jej zależy, ale nie tak dużo, żeby to stało się przytłaczające lub przewidywalne. Tu wchodzi sztuka przemyślanej uwagi. Podczas rozmowy bądź prawdziwie zaangażowany. Zapytaj ją o jej dzień i uważnie słuchaj, kiedy dzieli się swoimi opowieściami. Reaguj z zainteresowaniem i przemyśleniem, sprawiając, że poczuje się jak centrum twojego świata w tych chwilach. Ale oto sekret. Nie zawsze bądź dostępny, gdy tylko ona zawoła. Wyobraź sobie, że masz plany z kumplami lub realizujesz swoje pasje, dając jej znać, że jesteś zajęty, ale nadal o niej myślisz. To tworzy poczucie intrygi i tęsknoty. Kiedy się kontaktujesz, czujesz się świeżo i wyjątkowo, sprawiając, że ona wyczekuje twoich wiadomości, zamiast je lekceważyć.
Co jakiś czas wpleć niespodziewany komplement, który podkreśli coś wyjątkowego w jej osobowości lub osiągnięciach, a nie tylko w wyglądzie. Tego rodzaju uwaga wydaje się szczera i odświeżająco inna, pokazując, że interesuje cię jako cała osoba. Przyciągnij jej uwagę, angażując w rozmowy, które prowokują myślenie lub śmiech, tworząc połączenie, które wykracza poza powierzchowne interakcje. Podczas gdy poruszasz się w tej delikatnej równowadze, pamiętaj, że uwaga powinna być przemyślana i zamierzona. Kiedy ona zauważy, że cenisz jej czas i słowa, wzmocni to więź i otworzy drogę do jej szaleńczego przywiązania do ciebie. Następnym razem, gdy ją zobaczysz, skoncentruj się na tworzeniu momentów prawdziwego połączenia, a zaskoczy cię, jak ona zareaguje. Pozwól jej pragnąć więcej, a podnosisz swoją obecność w jej życiu do czegoś, czemu nie potrafi się oprzeć. Moc ciszy. Teraz przestawmy się na temat, który może wydawać się nieco nietypowy. Cisza. Może to brzmieć dziwnie na początku, ale uwierz mi, czasami najlepszym ruchem w rozmowie jest po prostu milczenie. Wyobraź sobie tę sytuację. Jesteś z nią na intymnej kolacji, rozmawiacie na różne tematy. Rozmowa zaczyna się wyciszać, a zamiast wypełniać każdą chwilę gadaniem, pozwalasz, żeby cisza zawisła w powietrzu. Lekka cisza pojawia się między wami jak niewypowiedziane połączenie, a w tym momencie dzieje się coś magicznego. Ta cisza tworzy napięcie, które może podsycać jej ciekawość. Zaczyna się zastanawiać, co myślisz. Czy rozmyślasz o czymś głębokim? A może po prostu jesteś zauroczony jej obecnością? Tego rodzaju cisza jest potężna. Przyciąga ją i sprawia, że czuje, że jest w tobie coś głębszego, co chce odkryć. To okazja do intrygi i może sprawić, że poczuje się zmuszona do rozwiązania tajemnicy, jaką jesteś ty. Wielu odkryło, jak skutecznie strategiczna cisza może zwiększać atrakcyjność. Zamiast nerwowo wypełniać momenty losowymi uwagami czy bezpiecznymi tematami, zatrzymują się i tworzą chwilę refleksji. Wyobraź sobie, jak przyciągające to uczucie, gdy podczas rozmowy utrzymujesz kontakt wzrokowy, pozwalając, by ta krótka cisza się osadziła. Ona łapie twój wzrok i nagle analizuje każdy niuans w twoim wyrazie twarzy, próbując odczytać, co się za tym kryje. Czy jesteś pod wrażeniem, ciekawy, a może nawet nieco prowokujący? Ta niepewność tworzy urok, który sprawia, że chce ją zgłębiać. Sztuka polega na tym, by mądrze używać tych chwil ciszy. Nie chodzi o to, by być niezręcznym czy ją ignorować. Chodzi o budowanie napięcia. Możesz zakończyć przemyślaną chwilę znaczącym stwierdzeniem lub błyskotliwym pytaniem, które zachęci ją do dzielenia się swoimi myślami. To nie tylko sprawia, że rozmowa płynie gładko, ale pozwala jej odkrywać swoje myśli i uczucia w głębszy sposób.
Pomyśl, jak urokliwe byłoby, gdyby została wciągnięta w fascynującą dyskusję, a potem te chwile ciszy byłyby jak wisienka na torcie. Przechodząc dalej, pomyśl, jak podchodzisz do rozmów. Zamiast zawsze czuć potrzebę gadania bez końca, ćwicz sztukę ciszy. Pamiętaj, by przyjąć te przerwy jako wyraz swojej pewności siebie i głębi. To natychmiastowe ciekawostki i napięcie, które generujesz, mogą sprawić, że poczuje się bardziej przywiązana i zaintrygowana. Więc następnym razem, gdy będziesz prowadził rozmowę, nie bój się chwili ciszy. Użyj jej mądrze i obserwuj, jak staje się zafascynowana warstwami, które odkrywasz podczas tych przemyślanych przerw. To subtelny, ale skuteczny sposób na nawiązanie silnej więzi, która głęboko rezonuje, co ostatecznie prowadzi do jej większego przywiązania do ciebie. Te małe tak. Przechodzimy do naszego czwartego punktu. Porozmawiajmy o znaczeniu tych małych zobowiązań. Tych małych tak. Te pozornie błahe zgody mają kluczowe znaczenie w budowaniu silnej więzi między wami. Wyobraź sobie, że pytasz ją, czy chciałaby wypić kawę lub wybrać się na szybki spacer w parku. Kiedy się zgadza i mówi tak, nie chodzi tylko o kawę czy spacer. To o więź, którą tworzycie w tym momencie. Za każdym razem, gdy zgadza się na coś małego, subtelnie wzmacniasz waszą więź. Te małe momenty kumulują się i tworzą serię drobnych zwycięstw w waszej relacji. Pomyśl o tym. Za każdym razem, gdy zapraszasz ją do zrobienia czegoś, co wymaga małego zobowiązania, bez względu na to, czy to oglądanie filmu, czy pomoc w wyborze stroju na wydarzenie, wkłada trochę swojego czasu i energii w ciebie. A z każdym tak nawiązuje się głębsza relacja i wzmacnia poczucie współpracy. Pomyśl o scenariuszu. Wyobraź sobie, że rozmawiasz z nią po długim tygodniu. Luźno sugerujesz spontaniczny wieczorny spacer, by się zrelaksować. Jej entuzjastyczne tak wydaje się być zaproszeniem do stworzenia wspólnych doświadczeń. Gdy spacerujecie, rozmowa płynie swobodniej. Dzielicie się śmiechem, sekretami, a może kilkoma głębszymi myślami. Ta prosta zgoda staje się pięknym momentem, który oboje zapamiętacie. Tworzy uczucia lekkości i radości, które wzmacniają wasze połączenie. Te małe momenty mają większe znaczenie niż wielu się zdaje. Kładą fundamenty pod relację, która może rozwinąć się w coś bardziej znaczącego. Angażujesz ją w lekką aktywność bez presji, pozwalając jej zaznać twojego towarzystwa w relaksującym otoczeniu.
Im więcej mówi tak na te małe zaproszenia, tym bardziej czuje się komfortowo w twoim towarzystwie, co zwiększa prawdopodobieństwo jej przywiązania. Psychologia za tym wszystkim jest prosta, ale głęboka. Kiedy angażuje się w te małe zadania, inwestuje w związek kawałek po kawałku. Chodzi o tworzenie serii przyjemnych doświadczeń, które zachęcają ją do dalszego mówienia tak. Może nawet prowadzić to do większych zobowiązań w przyszłości. Każde tak to nić tkana w tkaninę waszego połączenia, wzmacniająca jej poczucie, że chce być bardziej zaangażowana w twoje życie. Więc kiedy poruszasz się w swoich interakcjach z nią, pamiętaj o mocy małych tak. Zaczynaj wprowadzać małe, znośne zaproszenia do swoich rozmów i obserwuj, jak nabierają impetu. Każde z nich pogłębia więź, sprawiając, że staje się coraz bardziej przywiązana do ciebie. Nigdy nie lekceważ znaczenia tych prostych gestów. To krok w stronę stworzenia silnej i trwałej więzi, która może prowadzić do czegoś naprawdę wyjątkowego. Doceniaj ich charakter, nie tylko wygląd. Na koniec ten kluczowy aspekt atrakcyjności, który często bywa pomijany, docenianie tego, jaka jest, poza swoim wyglądem. Zbyt łatwo powiedzieć kobiecie, że świetnie wygląda i chociaż to może zdobyć parę początkowych punktów, zastanawiałeś się nad głębokim wpływem dostrzegania jej charakteru? Gdy szczerze doceniasz jej osobowość, jej wartości i unikalny sposób postrzegania świata, wyróżniasz się z tłumu. Wyobraź sobie taką sytuację. Siedzisz naprzeciwko niej, wciągnięty w rozmowę o sztuce czy filozofii. Zauważasz pasję w jej głosie, gdy dzieli się swoimi myślami, błysk w jej oczach, kiedy mówi o czymś, co kocha. Zamiast po prostu komentować, jak pięknie wygląda w tej chwili, skorzystaj z okazji, by pochwalić jej inteligencję lub kreatywność. Masz tak unikalny sposób patrzenia na ten temat. Świetnie słyszeć twoje myśli. To w dostrzeganiu tych głębszych cech stworzysz połączenie, które wykracza daleko poza powierzchowną atrakcyjność. Gdy koncentrujesz się na jej cechach charakteru, pokazujesz, że doceniasz ją jako osobę, a nie tylko jako ładną twarz. Ta zmiana perspektywy może wywołać głębszą emocjonalną reakcję. Pokazujesz, że naprawdę interesujesz się tym, jaka jest, co automatycznie zwiększa jej atrakcyjność. Sposób, w jaki postrzega siebie, staje się powiązany z tym, jak ty ją widzisz. Pomyśl o tym. Nie działa wspaniale, gdy ktoś dostrzega cię naprawdę, ujawniając to, co leży pod powierzchnią. Na przykład rozważ, jak wpływowe mogą być szczere komplementy. Twój przyjaciel zaczął świadomie doceniać nie tylko wygląd swojej dziewczyny, ale również jej humor, inteligencję i kreatywność. Wskazywał, jak jej entuzjazm do pracy inspiruje go lub jak jej bystre, dowcipne odpowiedzi rozjaśniają ich rozmowy.
Odpowiedź była niesamowita. Stała się znacznie bardziej przywiązana do niego, czując się doceniana i ceniona za wszystkie cechy, które ją wyróżniają. Kiedy kobiety słyszą komplementy dotyczące ich charakteru, to bardziej przemawia do nich. Sprawia, że czują się wyjątkowe i zrozumiane. Eksperymentuj z tym w swoich interakcjach. Następnym razem, gdy znajdziesz się w szczerej chwili z nią, skoncentruj się na docenianiu jej myśli, działań i cech osobowości. Świętuj jej osiągnięcia i to, jak sprawia, że się czujesz. Ta autentyczność buduje głębszą więź, otwierając drogę do tego, by stała się do ciebie niezwykle przywiązana. Ostatecznie, podczas gdy powierzchowność jest niewątpliwie przyjemna, to substancja naprawdę przyciąga kobiety bliżej. Gdy pokazujesz, że doceniasz ją za to, jaka jest wewnętrznie, tworzysz niezachwianą podstawę, na której mogą kwitnąć silniejsze więzi. Doceniając jej charakter, nie tylko przyciągasz jej uwagę, zdobywasz jej serce, sprawiając, że czuje się częścią czegoś prawdziwego i znaczącego. Zrozumienie tych pięciu kluczowych elementów, które sprawiają, że kobiety stają się niezwykle przywiązane, daje ci narzędzia do tworzenia głębszych połączeń, które naprawdę mają znaczenie. Ważne jest, by zrozumieć, że budowanie atrakcyjności nie polega na płytkich trikach. Chodzi o pielęgnowanie autentycznych relacji, w których obie strony czują się doceniane. Takie podejście przekształca doświadczenie randkowe, czyniąc je bardziej satysfakcjonującym i przyjemnym. Ten kanał ma na celu dostarczenie więcej bezpłatnej treści randkowej niż ktokolwiek inny w internecie, oferując spostrzeżenia, które mogą zmienić sposób, w jaki współdziałasz z kobietami. Pracując z wieloma mężczyznami, celem jest pomoc każdemu w opanowaniu tych umiejętności na głębszym poziomie. Zawsze jest więcej do nauczenia się na tej drodze, więc eksploruj dalsze zasoby dostępne w linkach poniżej. Jeśli uznałeś ten film za wartościowy, kliknij „Lubię to”. Podziel się swoimi myślami w komentarzach i zasubskrybuj, by uzyskać więcej nieocenionej treści. Twoje zaangażowanie pomaga budować społeczność dla tych, którzy naprawdę są zdeterminowani, by poprawić swoje życie randkowe. Nie przegap przyszłych informacji, które mogą wynieść Twoje relacje na wyższy poziom.